Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale przychodzę dla was z potężnym konkursem na czternaście tysięcy V-dolców. Konkurs ten jest organizowany wraz z czterema innymi youtuberami, którzy razem ze mną rozdadzą dla was dwa tysiące osiemset V-dolców, czyli pula nagród w tym konkursie wynosi dokładnie czternaście tysięcy V-dolców. Żeby wygrać, trzeba oczywiście subskrybować wszystkie kanały wraz z dzwoneczkiem oraz subskrypcją publiczną. Jeżeli nie wiecie, co to subskrypcja publiczna, to jest to po prostu status, w którym widać, że subskrybujecie danego twórcę bądź po prostu osobę. Poradnik z tym, jak to zrobić lub jak sprawdzić, czy macie status publiczny, znajdziecie w opisie tego materiału. Wracając do wymagań, to musicie zostawić oczywiście łapeczkę do góry pod tym odcinkiem oraz w komentarzu napisać ważnik z Fortnite'a. Pamiętajcie też o tym, żeby wspierać jednego nas w sklepie Fortnite. Oczywiście jeżeli gracie w Fortnite'a. Mój kod twórcy to Miigao i będę wam naprawdę mega wdzięczny, jeżeli to właśnie mnie postanowicie wspierać lub już wspieracie. Wyniki całego konkursu pojawią się równo dziesiątego października, czyli za trzy tygodnie, u wszystkich z nas w sobotę na odcinku. Filmy konkursowe od innych twórców pojawią się dzisiaj, ale niestety nie wiem, o której dokładnie godzinie, tak więc obserwujcie ich kanały i subskrybujcie ich, ponieważ nie możecie przegapić tych odcinków. Pamiętajcie też, że u każdego z nas musicie spełniać wszystkie wymogi, by wygrać nawet jedną nagrodę. Każda osoba będzie sprawdzana pod kątem tego, czy miała komentarz na innym filmie oraz czy subskrybuje wszystkie kanały, które biorą udział w całym konkursie. No dobra, a teraz mam coś specjalnego dla moich kochanych widzów. W ostatnim czasie miałem możliwość testowania napoju od firmy Gaminate. Jest to coś na zasadzie energetyka, tylko że jest to o wiele zdrowsze oraz działa o wiele lepiej i co ciekawe nie zawiera cukru. Napój ten jest specjalnie przeznaczony dla osób, które spędzają przed komputerem po kilkanaście godzin wieczorami, nawet i w dzień, i są mega zmęczone. Jest to po prostu tak jakby lepsza wersja energetyka i jest co ciekawe o wiele zdrowsza niż taki energetyk. Między innymi Gaminate daje wam energię, lepszą wydolność umysłową, koncentrację, skupienie, szybkość reakcji, mniejsze zmęczenie oraz poprawę nastroju. Przez ostatnie dni testowałem napój, czy naprawdę działa, i podczas streama sześciogodzinnego byłem cały czas pełny energii i o wiele lepiej mi się grało. W sumie to sami mogliście to zobaczyć na streamie, w którym grałem i mówiłem wam o tym, że piję ten napój. Do zakupu macie trzy różne smaki, ale ja najbardziej polecam wam smak arbuzowy, ponieważ smakuje najlepiej. Dodatkowo z kodem Miigao na tej oto stronie macie pięć procent zniżki przy zakupie dosłownie każdego produktu. Tak więc link do strony znajdziecie w opisie tego materiału, a ja wam dziękuję za oglądanie i powodzenia w konkursie. Yo!